Lecąc samolotem, zdecydowana większość z nas chce mieć podczas podróży święty spokój oraz pewność, że dotrze na miejsce bezpiecznie. Czasami jednak na pokładzie samolotu może wydarzyć się coś, w co trudno jest do końca uwierzyć. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka takich szokujących momentów, jakie spotkały pasażerów takich właśnie lotów. Zapraszam do oglądania. Wybuch wulkanu. Co byście zrobili, gdybyście lecąc samolotem byli świadkami wybuchu wulkanu? Coś takiego wydarzyło się w 2014 roku, kiedy miała miejsce potężna eksplozja wulkanu na górze na mniejszych wyspach Sunda, na obszarze, na którym znajduje się 129 aktywnych wulkanów. Ta eksplozja wysłała wysoko w powietrze ten charakterystyczny pierścień piroklastycznego dymu w kształcie statku kosmicznego. W pobliżu znajdował się samolot z pasażerem na pokładzie, któremu udało się wszystko to nagrać. Spójrzcie tylko, jak masywny jest ten kłąb dymu. Znajduje się nie tylko na poziomie samolotu, ale w rzeczywistości był on również nad nim. Samolot na szczęście nie musiał przelatywać przez te kłęby dymu. Mogłoby się to bardzo źle skończyć. Takie kłęby wulkanicznego dymu mogą czasami tworzyć błyskawice, gdy wznoszą się coraz wyżej. Jeśli ciekawi Was, jak duży był ten pióropusz wulkanicznego dymu i popiołu, to według doniesień osiągnął ponad 19 800 metrów wysokości i pokrył łączny obszar, który wynosił około 40 kilometrów. Ciekawe, co myśleli pasażerowie, gdy patrzyli na tę wielką erupcję. Z pewnością nigdy wcześniej nie byli oni tak blisko aktywnego wulkanu. Tajemnicze UFO. To nagranie zostało wykonane przez pasażera, który leciał nad Japonią. Jak widać, zarejestrował on coś, co zdecydowanie nie jest kolejną chmurą. Nie przypomina to też żadnego statku kosmicznego, który znamy z popkultury. Nie jest to latający talerz, jak wielu świadków UFO relacjonowało to zdarzenie. Jak myślicie, co to takiego jest? Czy może być to prawdziwy statek obcych? Może w rzeczywistości istoty z innych planet przemierzają światy właśnie w takich podniebnych konstrukcjach? Gdy przyjrzymy się bliżej temu nagraniu, możemy dostrzec kilka pomniejszych statków, które prawdopodobnie eskortują to większe UFO. A może to część jakiejś jeszcze większej floty wojennej? Niektórzy twierdzą, że to, co zostało nagrane przez tego pasażera, to nic innego jak iluzja. Twierdzą, że ten wysoki statek jest w zasadzie odbiciem japońskiej góry w chmurach. Jeśli spojrzeć na kształt i kolorystykę tej maszyny, teoria ta może mieć jakiś sens. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie.
Start promu kosmicznego. W większości takich samolotowych historii najważniejsze to znaleźć się w odpowiednim miejscu i czasie. W tym przypadku samolot był właśnie tam, gdzie powinien, dokładnie wtedy, kiedy powinien. Lecąc samolotem, prawdopodobnie nie spodziewalibyście się, że w pobliżu waszej trasy odbędzie się start promu kosmicznego. Przede wszystkim dlatego, że takie momenty są ustalone miesiące wcześniej. NASA stara się też wybrać termin, w którym to na niebie nie będzie wówczas żadnych innych statków czy samolotów. Robi się tak na wypadek, gdyby coś miało pójść nie tak podczas startu rakiety. Jednak w 2011 roku wydarzyło się właśnie coś takiego. Pewien programista, Neil Monday, zarejestrował start wahadłowca swoim iPhone'em, patrząc na niego przez okno pasażerskiego samolotu wylatującego z międzynarodowego lotniska w Orlando. Choć startujący statek kosmiczny wydaje się być tuż obok, to w rzeczywistości jest on wiele kilometrów dalej. Mimo to można go było zobaczyć, a nawet nagrać telefonem. Ponadto, gdy to wydarzenie miało miejsce, kapitan samolotu dał znać pasażerom, że tuż za oknem ma właśnie miejsce tak niezwykle rzadki widok. Kapitan poinformował wszystkich, że prom kosmiczny leci po prawej stronie samolotu i że ci, którzy mają miejsca po prawej, mogą go z łatwością zobaczyć. Dziwne stworzenie. A oto kolejna nietypowa historia. Nie jest do końca jasne, co to nagranie przedstawia, ale trzeba przyznać, że jest dość wiarygodne. Na nagraniu widzimy dwa długie, ciemne obiekty latające po niebie tuż obok lecącego samolotu. Mają one ogony lub jakieś dziwne macki, które rozciągają się za nimi. W pewnym momencie wydają się zlewać w jedną figurę. Jednostka następnie obraca się w powietrzu. Nie jest zaskoczeniem, że zdania na temat tego nietypowego latającego obiektu są podzielone. Niektórzy twierdzą, że jest to po prostu ufo, czyli niezidentyfikowany obiekt latający. Inni twierdzą, że mogło to być jakieś nieznane, żywe stworzenie płynące po niebie. Przypominać ono mogło podniebną kałamarnicę. Pojawiły się też opinie o tym, że mogły to być smugi kondensacyjne jakiegoś pojedynczego dwusilnikowego samolotu odrzutowego podczas płytkiego wznoszenia, gdy ten podlatywał powyżej minimalnego poziomu smugi kondensacyjnej. Musiało się tak złożyć, że zostały one pozostawione pod torem lotu samolotu pasażerskiego, z którego nakręcono to wideo, pod odpowiednim kątem. Smugi kondensacyjne szarzeją, gdy słońce jest blisko horyzontu lub właśnie zachodzi. Niektórzy uważają też, że nie była to sprawka żadnego samolotu ani drona, ale prawdopodobnie jest to coś, co pochodzi z innego wymiaru.
Coś musiało prześliznąć się przez chwilę do naszej rzeczywistości. Z kolei na tym zdjęciu możecie zobaczyć odtworzenie czegoś, co pewna para pasażerów twierdziła, że widziała podczas lotu. Według ich relacji ten dziwaczny statek kosmiczny był przez chwilę widoczny, gdy przeskakiwał przez chmury. A wy? Co sądzicie o tych zjawiskach? Czy da się to jakoś logicznie wytłumaczyć? Nietoperz w samolocie. Ten nietoperz jakimś cudem dostał się do samolotu. Gdy zaczął latać po pokładzie, przestraszył wielu pasażerów podczas lotu. Nietoperz został odkryty około pół godziny od startu podczas lotu linii lotniczych z Charlotte, North Carolina do Newark, New Jersey. Musiał on jakoś wlecieć jeszcze zanim pasażerowie weszli na pokład maszyny. Nagranie, które wykonał pasażer, pokazuje wielu krzyczących i panikujących ludzi. Jeden z pasażerów wydaje się nawet ukrywać w łazience, aby ukryć się właśnie przed zwierzęciem. Ich reakcja jednak jest nieco przesadzona. W rzeczywistości większość nietoperzy jest nieszkodliwa dla ludzi. Zwierzęta te nie zaatakują, chyba że zostaną sprowokowane. Na szczęście po czasie obsługa samolotu zaprowadziła spokój wśród pasażerów. Dalsza panika mogłaby zakłócić lot. Zemsta pasażera. Kiedy jesteście w samolocie, bez względu na to, w której sekcji siedzicie, istnieją pewne zasady, których bezwzględnie trzeba przestrzegać. Są też te niepisane zasady, a jedną z największych jest to, aby nie uprzykrzać lotu innym pasażerom. Najwyraźniej jednak istnieją takie osoby, które albo nie mają o tym pojęcia, albo w ogóle się tym nie przejmują. Jeden z pasażerów nakręcił film, na którym widać kobietę, która usiadła tuż przed nim. Dziewczyna zdecydowała się założyć włosy na siedzenie, na którym siedziała, tak że zwisały one tuż przy twarzy pasażera z tyłu. Co gorsza, włosy całkowicie zasłaniały ekranik do oglądania filmów umiejscowiony w zagłówku. Dziewczyna nie słuchała próśb, aby zrobić coś ze swoimi włosami. To właśnie wtedy przelała się czara goryczy. Sfrustrowani pasażerowie zdecydowali się dać jej nauczkę. Zaczęli niszczyć jej włosy, włożyli w nie gumę i lizaki, a następnie zanurzyli kosmyki w kawie. W końcu ktoś użył obcinacza do paznokci, aby faktycznie skrócić włosy po jednej stronie. Była to perfekcyjnie wykonana zemsta. Ta kobieta następnym razem dwa razy się zastanowi, zanim będzie chciała złośliwie uprzykrzyć komuś życie. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!